Hop! Ym, o właśnie, ale trzymaj sobie broń normalnie drugą ręką od spodu. Marcin, broń normalnie złap. Tak, i teraz ją trzymasz tu. Hop! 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 A, i do dołu. Niżej, niżej, niżej. Tu nie, wiesz, nie spinaj się, nie podnoś ramion do góry, tylko, tylko swobodnie w miarę. Hop! Hop! Dobra, i robimy kolejny etap z dobyciem z kabury. Hop! Kontrola, pamiętajcie. I palec z języka, jak już strzelicie. Hop! Jak najszybciej oddać strzał. Kontrola i do dołu. Jak stoisz i dobycie, wychylasz się i od razu, nie? Hop! Zgraj przyrządy. Hop! Bez palca. Zostaw zamek! No właśnie. W miarę szybki ten dublet, żeby głowa też szybko dostała. Hop! Dobra, bez kciuka. Hop! Kciuk ci uciekł. Została dłoń. Szybciutko, bliżej broń do przeładowania. I mocno teraz trzymaj. Hop!